Odpalam auto. Vacuumetr jest podpięty bezpośrednio pod pompę, pod zaworek zwrotny. Widać, że podciśnienie jest wytwarzane. Wydaje mi się, że pompa chyba jest w porządku. Teraz nacisnę hamulec. Trzymam. Puszczam. Trzymam. Puszczam. Poczekam, aż się chwilę podpompuje. I teraz sprawa z hamowaniem pulsacyjnym. Naciskam, puszczam, naciskam, puszczam, naciskam, puszczam, naciskam, puszczam, naciskam, puszczam, naciskam, puszczam. Pedał robi się leciutko pod sam koniec twardy, natomiast raczej to jest chyba prawidłowe działanie. Podpompujemy. Widać, serwo trzyma, lecz tak jak pokazywałem wcześniej, jest problem z króćcem, który wychodzi z serwa do ściany grozdowej, do zaworka. Prawdopodobnie gdzieś tam się wytwarza luz. Na razie trzyma.